Hej kochani, super, że jesteście. Dzisiaj pójdziemy sobie na zakupy z kimś, nie wiem jeszcze z kim, zobaczymy. Sobie wejdziemy z przyjacielem. Tutaj wybieramy o to. Mamy pop. Chyba tak to się czyta, nie wiem. Wysyłamy zaproszenie szybko. No szybko wysyłamy to. Dobra, wysłaliśmy już zaproszenia. O, doszło zaproszenie, bardzo fajnie. Jestem z nią. Dobra, przejdziemy sobie na włoski. To sobie kupimy jakieś. Tutaj jakieś fajne włoski sobie kupimy. Dobra, tych nie, <laughs> ale tylko tak przymierzam. Ale tych nie kupujemy. Kupimy. O, ja tak kiedyś chciałam, ale nie mam VIP-a, więc no. Te są trochę drogie, więc no nie wiem, nie wiem. Te też są drogie. O, te nie aż takie drogie, ale można za darmo na początku. Więc nie. Sorry, ale nie. Dalej idziemy. Te są mega ładne, ale też takie trochę drogie bardzo. Teraz pójdziemy, nie wiem gdzie. Jakieś fajne włoski szukam tu, ale żadnych. Aha, czyli te kosztują 700, dziwne. Te 500 w życiu bym nie kupiła w ogóle. Kto chce takie kupować? Ten nawet ładny, ale bym i tak takich nie kupiła. Takie włosy nie. Te ja kiedyś chciałam, ale nie mam dripa, no. Niestety, więc no. Idziemy dalej. O, te są piękne, ale nie chcę wydawać aż tyle diamentów. No, sorry. Te też, ale te nie no. Takie nie. O, te już w ogóle nie, ale ładne. Wchodzimy tu. Może jeszcze jakieś fajne będą. 5, o, to też są ładne, ale nie. Może o tu. Nie. Są jakieś za 500, ale te już mam, więc nie. Sorry, ale nie. Jakieś do 500 na maksa, tak. Takich włosów właśnie. Nie.
Dobra, zobaczymy na motywy. Chodzimy motywy, bo na motywach będzie coś fajnego na bank. Może w tym motywie. O, ja takie coś chciałam kiedyś, ale to jest za VIP, nie. Ja serio to kiedyś chciałam. Co to jest oto? Sorry, bo nie wiem. U, kolczyki, jakie one piękne, ja je kupuję. Te dodam do listy życzeń. A to kupuję. Tak, kupuję. Już mam niestety tylko 856, co? Dobra, trudno. Dobra, to na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Dajcie łapki w górę, subskrypcję. No to na razie, papatki.